Strategically sensitive location identified.
Cześć, cześć.
This zone needs to be locked down.
Kontynuuję granie kobietą adeptem.
Incoming hostile forces.
O, zrozumiała. Wziąłem sobie kryopociski. Myślę, że jak będę troszeczkę zamrażał, tudzież będą fajnie pękać przy zgonach, będzie widowiskowo. A z kim? O cholera, ale już? Patrzcie, to ja w tym przeciążenia robię. Dobra jest. No, czyli kulunia i to. Czegoś się człowiek nauczył. Ło, matko boska, ja takie coś im zrobiłem grubego? A ty żyjesz? O nie! Co ci się stało? Dobra. Chyba wszyscy, co? Ciekawe jak to będzie na, na te.
Some fine work, team.
Ciekawe jak to będzie działało na Banshee. Aż jestem ciekaw.
Stay alert. Enemy is regrouping.
I?
Enemies approaching.
Gdzie? Klasycznie tu? Nie, klasycznie tu. Dobra, ty giń tam. O nie! Patrzcie, o! Dawaj łeb! O kurde, plecy! Plecy mi robią. <gasps> Ale mnie piznął! <laughs> Kurde, no. A wydawało się, że będzie tak prosto, ale zobaczcie. Dojechali nas, zbyt pewnie się czujemy. Znaczy ja przynajmniej. Robię błędy w rozgrywce.
Clean sweep.
Kończy się przewróceniem na twarz.
Stay alert. Enemy is regrouping.
Co ty kombinujesz?
We got lucky. High profile enemy personnel are in your area.
Gdzie to nasze szczęście?
Zero in on the targets and terminate.
Super. Dobra. <laughs> O cholera! Nie!
Target is priority. Take him out.
No jak mogę, jak mnie tutaj, kurde, koleś zagaduje?
Enemy target is
Nie trafiłem! Co za masakra. Dobra, zdjęty? Gdzie on jest?
Ło matko, dostał. Dobra. Biegniemy, biegniemy! <laughs> Chodź tu, chodź tu! Dobra, powalony. Jeszcze jeden. Nie uciekaj! Trzeba biegać za kol... Dobra. Pozamiatanych mamy. Ole kurde, go ściosał. Co za przeciążonko. O kurde, nie trafiłem. <laughs> W twarz mu strzelałem. Niesamowite. <laughs> Gdzie? Klasycz. O, tu, dobra. Chyba trzeba dołem zasuwać. O, ale tu mamy snajpera niesamowitego. Hihihi. Ale kryo pociski są jednak czadowe. Gdzie grubas tu był, nie? Dobra. Coś wyjątkowo szybko padł, wiecie? Nie wiem czemu. Któryś z naszych ludzi musi mieć super, kurde, moc niszczenia. Znowu grubas. Dobra, spoko, idę. O, przeciążyło laskę. Gdzie ty jesteś? Dobra, no skończyło się. No i po co to wielkie halo? Hihi. Banshee miała problem emocjonalny. Zniszczyliśmy w czwórkę ją. <laughs> No wchodź, drabina to tylko. Naprawdę? No przeładuj to w końcu. <laughs> Gdzie ona ucieka? A tu jest.
O nie! Ale go kurde. No jejku. Dobra, wstał, fajnie. No musiał wstać chyba, nie? Nie miał wyboru innego. Czas wrócić do walki. Co mam zrobić? Cele. Dobra, no wiemy, wiemy, wiemy. <clears throat> Kurde, pustoszyciele. Wstałeś? Wstałeś. O matko. Nie biegnij tylko do mnie. No i przybiegł. O kurde, mam... Nie, dobra. Myślałem, że mam przerąbany. O cholera. Gdzie on jest? Tu typek. A, a dobra, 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 sorry. Sorry, sorry. Dajesz, dajesz. Musimy go szybko... <laughs> Nie trafiam. O cholera, biegnę. O nie! O matko, naprawdę? Podniesiesz mnie? O kurde, dzięki stary. Dobrze. No. No! Cele, cele, cele. O kurde. Giniusz! Muszę cię zlikwidować. No nie, no nie wierzę. Ale słuchajcie, no, amunicja mi się skończyła. Nie trafiłem! A nie, trafiłem, tylko nie w tego, co chciałem. To leży. O nie, o nie, jak dostałem! Ale spoczko, dziękuję ci, dziękuję ci. Pomagamy sobie, widzę, i to grubo. Dawaj łeb! Uff. Ale wydawało mi się, żeby było ciężko. Nie likwidowaliśmy celi tak sprawnie, jak to powinno być. Nie, no tylko nie oni. No proszę cię, nie umiesz zejść?
<laughs> Dobrze. Nie! Przebijesz mnie? Nie, uratowało mnie coś. Ktoś, coś mnie uratowało. Dobra. O ja. Gdzie jest ten łajdak? On tu będzie nas zabijał. O cholera! Nie wierzę w to, co się dzieje. Ale mi się udało, wiecie? I to fuksem, i to grubym. O la la. Dobra, idę do, do, do moich ludzi. No co, tylko Banshee by została? Gdzie ona jest? Chyba nie żyje. Czyżby nasi ją powalili? Nie, tu jest.
Only one more enemy.
Hihihi. Dobra.
Stay alert.
Ale miałem ciepło, nie? Bliski krok od wejścia do tunelu.
Enemy force approaching.
Podobno się nie idzie do światła, wiecie? O fuck! Co to było? Pustoszyciel? Kurde. No pustoszyciel. O kurde. O kurde. Kto tu jeszcze jest? Tu jest łajdak. O kurde! O kurde, gruby! Ale go przeciążyliśmy! Dobrze. Padaj, zdzirongo. Dobrze. <laughs> Ale go puknąłem. <laughs> Tutaj? O nie! Dobra, po mnie. Chciałem się chować, ale stwierdziłem, że uda mi się go zabić. I się myliłem. O kurde, o kurde. O kurde.
Enemies down. Good shooting.
Ale fuks, co?
Enemy is regrouping. Time to reload.
Przeładuj, proszę cię. Bo tu dziś miałem taką coś jak apteczka, nie?
Enemies approaching.
To się kiedyś używało? Czekajcie, to jest siódemka. E, to nie jest siódemka. Szóstka to jest ożywienie chyba, nie?
O kurde, no stój w miejscu, Zdziro, bo nie wiem, gdzie cię rzucić. <laughs> Dawaj łeb! O kurde, nasz leży? Daleko? O tu. Dobra. Volus mógłby przyjść do nas. Chociaż widzę, że każdy ma swój sposób na grę. <laughs> Czemu ja w ścianę strzelałem? Widzieliście to? O kurde, ktoś tu pojechał z rakietą na lalkę.
Enemies down. Good shooting. Enemy is
No i tyle, tak? Nieźle. Ale tą rakietą byłem... Oła! Tą rakietą byłem zaskoczony. Pieprzone małe kurde. Wypadł! Uciekaj! O kurde, uciekaj! O kurde! O kurde! O właśnie. O kurde! Ej, ej, no, no właśnie, miałem źle koło majtek. Co tak nas rozwala? Chodź tu, kurde, łajdaku. Co tak nas rozwala, słuchajcie? Nie, no ja nie wiem co. Naprawdę to te typki? Nie wierzę w to, że to oni tak. O kurde. Odbyt! Ojejego, naprawdę. Ale żeśmy to zrypali. Gdzie jest ta baba? O matko, ale bez sensu biegłem tutaj, nie? No! Dobra. Teraz już z głową trzeba grać. To nie było z głową. Ile tych danych zostało? Kurde. Ale bez sensu to była rozgrywka, słuchajcie. Taka panika, że szok.
Dobra, tu są tylko... Wypad! Kurde, no niesamowite to jest. Nieznany przeciwnik. Jeszcze musimy się, kurczę, obronić. O ja. Robactwo na mnie skacze. No i teraz co robimy? O cholera! Gruby brutal. O kurde! Wypadł! Głupia. O! <laughs> Dobrze, padło bydle. No nie, dlaczego tak? Trzeba babę załatwić. O cholera. Nie można tego klasycznie? No właśnie. Dobra. Jesteśmy w ciemnej. Mogliśmy im wyjść na spotkanie, a nie tutaj być. O kurde! <laughs> Wiecie co? Dobra. My tu nie wytrzymamy trzydzieści sekund. To będzie masakra. My tu nie wytrzymamy tyle. O cholera. Chciałem pchnięcie machnąć, a machnąłem coś innego. O nie, znowu. O kurde. <laughs> Banszola chyba jednego już to załatwimy. Ale mi piznęła głupia rura. O nie! Ale było kurde ciężko pod koniec, no. Nie wiem, co oni sobie myśleli nas atakując w taki sposób. Nasz błąd, że byliśmy na punkcie, trzeba było wyjść. Wyjść i się bronić. Ale się udało, słuchajcie, mamy to. Dzięki. Cześć.